Pomyśl o tym, co tak naprawdę oznacza wdzięczność. To pozornie proste pytanie, ale odpowiedź jest znacznie bardziej złożona i głęboka, niż mogłoby się początkowo wydawać. Wdzięczność u jej podstaw jest głębokim docenieniem dobra w naszym życiu. To rozpoznanie i uznanie pozytywnych aspektów bez względu na to, czy są to monumentalne momenty, czy drobne skarby. To to rozgrzewające uczucie, które odczuwasz, gdy dostrzegasz piękno zachodu słońca. Lub radość, która kipi, gdy ukochana osoba zaskakuje cię przemyślanym gestem. Ale nie chodzi tylko o dostrzeżenie tych chwil, ale także o pielęgnowanie ich, trzymanie się ich i pozwalanie im nas podnieść. Wdzięczność zachęca nas do skupienia się na pozytywach, odsuwania negatywów i robienia miejsca na radość, spokój i zadowolenie. To potężna siła, która może zmienić naszą perspektywę, rozjaśnić nasze spojrzenie i poprawić nasze ogólne samopoczucie. A najpiękniejsze jest to, że wdzięczność to nie tylko przelotne uczucie, które przychodzi i odchodzi, ale może być codzienną praktyką, nawykiem, stylem życia, tak jak oddychanie lub chodzenie. Może stać się integralną częścią naszego życia, wplecioną w tkaninę naszej codzienności. Badania wykazały, że regularna praktyka wdzięczności może mieć znaczący pozytywny wpływ na nasze zdrowie psychiczne. Może zmniejszyć stres, poprawić sen i sprzyjać poczuciu spokoju i wyciszenia. Może poprawić nasz nastrój, zwiększyć naszą samoocenę, a nawet pomóc nam radzić sobie z przeciwnościami losu. Ale jak kultywować taką praktykę? Jak sprawić, by wdzięczność była czymś więcej niż tylko okazjonalną myślą, ale stałym towarzyszem? Odpowiedź tkwi w celowej i konsekwentnej praktyce, a jednym z najlepszych sposobów jest prowadzenie dziennika. Więc wyruszmy w tę podróż razem. Poznajmy koncepcję wdzięczności, zagłębmy się w jej korzyści i odkryjmy, jak uczynić ją częścią naszego codziennego życia. Wdzięczność to znacznie więcej niż tylko powiedzenie dziękuję. To nastawienie, praktyka i potężne narzędzie dla zdrowia psychicznego. Możesz być zaskoczony, że wdzięczność to nie tylko ciepłe, rozmyte uczucie. Tak naprawdę istnieje nauka, która to potwierdza. Rzeczywiście, moc wdzięczności sięga znacznie dalej niż jej emocjonalny urok. Wiele badań naukowych wykazało silną korelację między wdzięcznością a zwiększonym szczęściem, poprawą zdrowia psychicznego. Zagłębmy się w tę fascynującą dziedzinę. Badanie opublikowane w Journal of Personality and Social Psychology wykazało, że wdzięczność może znacząco zwiększyć dobre samopoczucie i satysfakcję z życia danej osoby.
Uczestnicy, którzy regularnie wyrażali wdzięczność, czuli się bardziej optymistycznie i pozytywnie nastawieni do swojego życia. Nie tylko zgłaszali, że czują się szczęśliwsi, ale też doświadczali mniej dolegliwości fizycznych. Czy to nie przekonujące? Ale cuda wdzięczności na tym się nie kończą. Badania w dziedzinie neurologii ujawniają, że wdzięczność może realnie zmienić nasz mózg w pozytywny sposób. Kiedy wyrażamy wdzięczność, nasz mózg uwalnia dopaminę i serotoninę, dwa kluczowe neuroprzekaźniki odpowiedzialne za nasze emocje. Te substancje chemiczne poprawiają nasz nastrój i sprawiają, że czujemy się dobrze. Dodatkowo, praktykowanie wdzięczności może aktywować podwzgórze, część naszego mózgu, która kontroluje szeroki zakres funkcji organizmu, w tym sen, apetyt i poziom stresu. Innymi słowy, wyrażanie wdzięczności może przyczynić się do lepszego snu, zdrowszych nawyków żywieniowych i bardziej zrównoważonego podejścia do stresu. A to nie wszystko. Badania z Uniwersytetu Kalifornijskiego w Davis pokazują, że wdzięczność może obniżyć poziom hormonów stresu i wzmocnić układ odpornościowy. Oznacza to, że regularna praktyka wdzięczności może potencjalnie uczynić cię bardziej odpornym na choroby i lepiej przygotowanym do radzenia sobie z wyzwaniami życia. A co z naszym zdrowiem psychicznym? Cóż, stwierdzono, że wdzięczność zmniejsza objawy depresji i lęku. Może sprzyjać bardziej pozytywnemu spojrzeniu na życie, pomagając nam skupić się na dobrym, a nie rozwodzić się nad negatywnym. Nauka więc mówi nam, że wdzięczność jest dobra, ale jak ją kultywować w naszym codziennym życiu? Bądź na bieżąco, ponieważ zbadamy to w naszym następnym segmencie. Jednym z potężnych sposobów kultywowania wdzięczności jest coś, co nazywa się dziennikiem wdzięczności. Czym więc jest dziennik wdzięczności? Wyobraź sobie to jako specjalną przestrzeń, przytulny zakątek Twojego świata, gdzie możesz zastanowić się nad chwilami, dużymi lub małymi, które budzą w Tobie poczucie wdzięczności. To przestrzeń, w której możesz się zatrzymać, rozpoznać i docenić dobro rozsiane w Twoim życiu. Prowadzenie dziennika wdzięczności to nie tylko zwykłe wymienianie rzeczy, za które jesteś wdzięczny, chociaż to z pewnością jest tego częścią. To praktyka, która skłania cię do głębszego zagłębienia się, do prawdziwego dostrzeżenia piękna w codziennych doświadczeniach i do uznania błogosławieństw, które są często pomijane. Chodzi o zmianę sposobu, w jaki postrzegasz swoje życie, nie poprzez ignorowanie trudności, ale poprzez wybór skupienia się na pozytywach. Wyobraź sobie, że idziesz ścieżką usianymi kamykami, niektóre błyszczące, inne pozornie zwyczajne.
Prowadzenie dziennika wdzięczności zachęca cię do podniesienia obu rodzajów kamyków, aby docenić blask tych lśniących i odkryć ukryty blask w tych zwyczajnych. Sekret dziennika wdzięczności tkwi w jego prostocie. Nie wymaga wielkich gestów ani głębokich objawień. Może to być tak proste, jak docenienie ciepłej filiżanki kawy w zimny poranek, uśmiechu nieznajomego lub komfortu ulubionego swetra. Prowadzenie dziennika wdzięczności działa, ponieważ zmienia twoje skupienie. Zamiast rozwodzić się nad tym, co idzie nie tak lub czego ci brakuje, zaczynasz zauważać, co idzie dobrze, co masz. Ta zmiana perspektywy jest tym, co napędza pozytywne nastawienie, zwiększa szczęście i pielęgnuje odporność. To jak rozwijanie mięśnia wdzięczności. Im więcej ćwiczysz, tym staje się on silniejszy i łatwiej jest znaleźć rzeczy, za które można być wdzięcznym. To cykl pozytywności, który raz rozpoczęty, rośnie i rozszerza się, wzbogacając twoje życie na niezliczone sposoby. Teraz, gdy wiemy, czym jest dziennik wdzięczności, jak zacząć? Rozpoczęcie dziennika wdzięczności jest prostsze niż myślisz. Pierwszym krokiem jest znalezienie dziennika, który rezonuje z tobą. Może to być pięknie oprawiony notatnik, prosty spiralny blok, a nawet cyfrowa aplikacja na smartfonie. Ważne jest, aby wybrać medium, z którym czujesz się komfortowo i którego będziesz lubił używać. Następnie wyznacz regularny czas każdego dnia na swoją praktykę wdzięczności. Może to być rano, aby nadać pozytywny ton dniu lub wieczorem, aby zastanowić się nad wydarzeniami dnia. Dąż do co najmniej 8 minut dziennie. Ale pamiętaj, nie ma tu sztywnej reguły. Najważniejsze jest, aby stało się to regularną częścią twojej rutyny. Jeśli chodzi o pisanie w dzienniku wdzięczności, zachowaj prostotę. Skoncentruj się na dobrych rzeczach w swoim życiu, bez względu na to, jak duże lub małe. Możesz napisać o pysznym posiłku, którym się delektowałeś, pięknym zachodzie słońca, którego byłeś świadkiem, lub miłej rozmowie z przyjacielem. Nie ma potrzeby pisać długich wpisów. Wystarczy kilka linijek. Bądź konkretny w swoich wpisach. Zamiast pisać „jestem wdzięczny za moich przyjaciół”, możesz napisać „jestem wdzięczny za pełną śmiechu rozmowę, którą odbyłem z Janem podczas dzisiejszego lunchu”. Im bardziej jesteś konkretny, tym bardziej namacalne stanie się twoje poczucie wdzięczności. Na koniec pamiętaj, że wdzięczność to coś więcej niż tylko uznanie dobrych rzeczy w swoim życiu. Chodzi również o rozpoznanie wyzwań i postrzeganie ich jako okazji do rozwoju. Więc nie unikaj pisania o trudnościach. Zamiast tego spróbuj znaleźć coś w tych wyzwaniach, za co możesz być wdzięczny.
Pamiętaj, że kluczem do prowadzenia dziennika wdzięczności jest konsekwencja i autentyczność. Nie chodzi o to, ile piszesz, ale o to, jak szczerze czujesz wdzięczność, którą wyrażasz. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu. Jeśli spodobał Ci się ten materiał i chcesz więcej treści na temat rozwoju osobistego i zdrowia psychicznego, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał i zostaw łapkę w górę. Do zobaczenia w następnym odcinku.